Cześć, jestem Amelka. Przyjechałam do Rimini na staż zawodowy z programu Erasmus plus. Chodzę do klasy trzeciej o profilu fryzjer i zapraszam do salonu. Dotarłam do pracy, oto mój salon Lubrano Lab i zapraszam do środka.
Cześć, nazywam się Zuzia i jestem właśnie w Rimini na dwutygodniowym stażu. Idę właśnie na praktyki do salonu fryzjerskiego, który znajduje się w galerii handlowej. W skrócie postaram się Wam pokazać, jak wygląda salon, a następnie opowiem Wam, co tam robię.
Na tych stanowiskach, które tutaj widzicie, nasze klientki są obcinane, stylizowane.
Cześć, jestem Roxana, przyjechałam do Rimini na staż zawodowy. Jestem na kierunku sprzedawcy i mam praktyki w sklepie odzieżowym.
Jestem Ola, mam tutaj staż zagraniczny z projektu Erasmus plus. Mam praktyki w sklepie dla dzieci, jestem z zawodu sprzedawcą. Atmosfera jest świetna, mamy co robić. Tego wieje. Ona jest zadowolona. Super jest! Uhu. Panowie, panie! Lecimy!